Mam taki materiał, yy, który nazywa się Najbardziej absurdalne D L C w historii i to jest film od twórcy, który nazywa się Plan Gry. I to jest ziomek, którego znaleźliśmy jakiś czas temu, on miał zajebistą serię, którą oglądaliśmy, o grach, które przekroczyły granice, że tak powiem. O tutaj, granice moralności, gry, gry, które poszły za daleko, tam miał jeszcze drugą część i tak dalej. Bardzo fajne materiały, tego nie oglądałem, tylko przed...
D L C. Wspaniały sposób na dostarczenie.
O kurwa, jak głośno! No, więc tak, więc taka sytuacja. I będziemy sobie go teraz oglądać. I tak, najbardziej absurdalne D L C w historii. No i to jest patologia, uważam, bo ja jako D L C, no to co znaczy D L C? To jest content do pobrania, no nie? Downlo- downloadable content. Chyba tak to się nazywa, jeżeli chodzi o rozwinięcie tego skrótu, no nie? Ale czy to tak naprawdę jest dodatek? I mi się wydaje, że ludzie po prostu mylą sobie D L C-ki z dodatkami. W formie D L C-ka tak naprawdę można sprzedać, nie wiem, mikropłat skina do konia. Można sprzedać w Wiedźminie jakąś zbrojkę chociażby. Więc jeżeli wejdziemy, to jest w ogóle bardzo ciekawe, no nie? Jeżeli wpiszemy sobie w Witcher trzy All D L C, to wyskoczy nam, że Wiedźmin trzy ma chyba ponad dwadzieścia D L C-ków. Mamy Expansion Packa, oczywiście mamy te serce z kamienia, mamy krew i wino, no nie? Wyróżnione. Zobaczcie, ile tu jest różnych D L C-ków. Czekaj, to chyba na kartę trzeba wejść, nie? Zobaczcie, ile jest D L C-ków do Wiedźmina, nie? Jest bardzo dużo bezpłatnych jakieś sety, więc nawet spoko takie sety, że pozwalają ci sobie pobrać za darmo. Jeżeli to by było płatne, no to byłyby to już mikrotransakcje kosmetyczne bądź nie, ale byłoby to wtedy yy, niefajne. Tutaj przynajmniej jest za darmo. No i możemy sobie pobrać jakieś soundtracki, no to to oczywiste. osiemnaście ma D L C-ków Wiedźmin trzy, ale ma dwa dodatki fabularne, więc to trzeba rozróżniać. No, to chyba naj, najfajniej te D L C-ki w formie mikrotransakcji pokazują gry Capcomu, no nie? Jak wejdziemy sobie na remake Residenta cztery, to zobaczymy tyle. Bum, kurde. Wszystko tutaj można sprzedać. Zobacz Total War Warhammer, tam też jest tego dużo. <laughs> I co to jest na przykład? A czemu to jest Total War Warhammer dwa? I czemu są D L C-ki do dwójki? A to Simsy w takim razie trzeba zobaczyć. Simsy są teraz darmowe, nie? To się nie kończy. sześć tysięcy siedemset dwadzieścia pięć. Dodatek Rancho? To z tego polskiego? Chyba nie. Niesamowite to jest. Jeszcze Europka chyba miało całkiem dużo, nie? Trochę mniej niż Simsy, no. Trochę mniej niż Simsy. Ale zestaw świąteczny za darmo. <laughs> Total War Paradox wydaje chyba? Tam były też takie obejście trochę PEGI, bo oni zrobili grę, w której jest wycięta brutalność, wycięta krew i tak dalej. Jest to bardzo ugrzecznione, ale w D L C-ku za nam dwa złote możemy sobie dokupić właśnie krew, możemy sobie dokupić właśnie te brutalne elementy, te egzekucje bardziej realistyczne. Też oni tutaj wykorzystywali to do obejścia PEGI na przykład. Zobacz Train Simulator. Okej, tu widzę, że są takie D L C-ki po sto osiemdziesiąt złotych nawet. Rany boskie. To jest chyba więcej niż w Simsach. A to nie będzie z dwadzieścia tysięcy złotych kosztowało? Jest tu gdzieś podsumowanie tego, ile to kosztuje? siedemset sześćdziesiąt siedem D L C-ków udało im się wypuścić. Ile to może łącznie kosztować? I nawet, oj, pierwszy raz coś takiego widzę, że na Steamie można kupić subskrypcję. Chyba nigdy czegoś takiego wcześniej nie widziałem. Czekaj, przeczytajmy, co wprowadza na przykład, co tu na przykład jest. Co to wprowadza? Nowy teren? O, jest. Nowy pociąg. Lokalny pociąg w zimie. Poranny pociąg Intercity. Śnieżny dzień, kurwa, sto pięćdziesiąt złotych. Przecież to jest droższe od samej gry chyba, nie? Taki jeden D L C. Zobacz Fantasy Grounds. A nawet promocję mamy. Zobaczcie. Zajebiście. No ładnie, ładnie. Czekaj, kurwa, bo tu się rozwija to. Bo tu są wyświetlone tylko... Tu jest tylko dwieście wyświetlonych z trzech tysięcy pięciuset. Przeglądaj wszystkie. Czekaj, pogubiłem się. Gdzie są D L C-ki? A nie, to są wszystko D L C-ki? Ja pierdolę. Wszystko? Naprawdę? Nie wiedziałem, że są takie gry. Wiedziałem, że na przykład Simsy mają dużo, ale nie wiedziałem, że jest taka gra, co się nazywa Fantasy Grounds, która ma trzy tysiące pięćset D L C-ków. Wróćmy do materiału, zobaczmy sobie w takim razie.
D L C.
Wspaniały sposób na dostarczenie graczom dodatkowej zawartości do ich ulubionej gry. Jednak zapewne większość z Was zdążyła zauważyć, że D L C D L C nierówne. Dziś przyjrzymy się tym najbardziej absurdalnym, które swoją zawartością praktycznie pokazywały środkowy palec graczom. Ja jestem Sebastian i witam Was w planie gry. Zaczynamy.
Siemanko.
Zaczniemy sobie od trendu, który za każdym razem mnie zadziwia. D L C, które blokują podstawowe elementy rozgrywki za opłatą. I nie mówię tutaj o bonusowych misjach czy dodatkach w stylu zwierzaki do Simsów.
O.
Chodzi mi bardziej o fundamenty, które powinny być częścią gry, ale są specjalnie wycinane i sprzedawane z powrotem jako luksusowe dodatki. Capcom przy Dragon's Dogma dwa dał nam ogromny, piękny świat pełen potworów, misji i niebezpieczeństw. No brzmi jak super R P G, w czym problem? Ano w tym, że szybka podróż, czyli coś, co jest niemalże standardem w dzisiejszych grach z otwartym światem, no praktycznie nie istnieje. Mechanika ta składała się bowiem z dwóch elementów: kryształów portu oraz Ferry Stones, czyli kamieni podróży.
Aha. Pamiętam to.
I te kryształy portu musimy najpierw znaleźć i odblokować, żeby później się do nich teleportować. Problem w tym, że takich stałych, umieszczonych przez twórców są tylko dwa na mapie, a takich, co gracz może umieścić w dowolnym miejscu, jest naprawdę garstka i cholernie ciężko jest je znaleźć. Sama teleportacja też zużywa wcześniej wspomniane Ferry Stones, które no, są cholernie drogie, jak chcemy je kupić za walutę w grze i ciężkie do znalezienia, jak po prostu sobie gramy. Mówiąc w skrócie, są to nagrody premium za ukończenie trudnych zadań czy za
Ja uważam, że to dobrze, że Dragon's Dogma dodała te elementy. Już mówię dlaczego, bo nie uważam, że to jest dobre ze strony gameplayowej, powiedzmy, ale uważam, że to jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o zwiększanie świadomości społecznej. Chciałbym bardzo zrozumieć osoby, które bronią tego typu mechanik i nie chodzi mi o to, żeby jakoś antagonizować, tylko chciałbym po prostu zrozumieć, jaki tutaj proces myślowy stoi za tym, żeby coś takiego bronić. Bo to jest rzecz bardzo zero-jedynkowa. Tu nie ma tak, że, no nie wiem, ja mam takie wrażenie, że tutaj nie ma czegoś takiego, że są mikrotransakcje, tylko że one, że to jest spoko, że są mikrotransakcje, ale nie wpływają na rozgrywkę. Powiedzmy sobie, no nie wiem, w świecie gry, jakim Dragon's Dogma, mamy możliwość teleportowania się i używania szybkiej podróży, ale żeby robić to częściej, możemy sobie kupić szybką podróż na sklepie. I teraz tak, z jednej strony mamy osoby, które mówią, że hej, no to jest gra płatna, w ogóle nie powinno czegoś takiego być, a z drugiej strony mamy osoby, które mówią, hej, co z tego, że możesz sobie kupić, skoro możesz to, to też osiągnąć w grze. Ale jeżeli będziemy wychodzić z takiego założenia, to dojdziemy do momentu, w jakim są gry mobilne, w których na przykład budujesz sobie domek przez dziesięć godzin, ale możesz sobie jego budowę przyspieszyć. I teoretycznie nie musisz tego kupować. Nie musisz tego kupować, tej mikrotransakcji, bo ten domek ci się wybuduje za dziesięć godzin. Więc to jest przecież ten sam dokładny schemat. Rynek mobilny to zupełnie inny grunt, zupełnie inny grunt, ale zauważ, że bardzo dużo elementów produkcji takich gier oraz monetyzacji takich gier przechodzi do rynku gier triple A. I grom mobilnym w jakim stopniu możemy to wybaczyć, bo większość z nich, które używa takiej mikrotransakcji, powiedzmy przyspieszających ci rozwój, to są gry darmowe. Ale w przypadku gier triple A to są gry, za które płacimy trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych, za chwilę będziemy płacić za wszystkie. I my mamy jeszcze akceptować to, że ktoś wycina nam content, ogranicza szybką podróż tylko po to, żebyśmy kupowali mikropłatności i mogli sobie to robić szybciej. Jak lubię Kingdom Come Deliverance dwa, to uważam, że to, co oni zrobili po premierze, to było absurdalne, nie? Oni dosłownie na początek dają ci zajebistą zbroję, jeżeli dopłacisz sobie więcej. Za kupienie lub za dropy. To jest głupie. Jak sobie teraz wejdziecie w ogóle na to, co robi Plaion, jeżeli chodzi o promowanie tego, to zauważycie, że tam coraz więcej wychodzi takich armorków za dropy na Twitchu, czy za jakieś inne pierdoły. I to trochę zabija progresję całkowicie, bo Kingdom Come to jest gra oparta bardzo mocno na tej początkowej progresji i to jest bardzo ważne, że lądujesz na środku wsi z niczym. Na mnie to zrobiło ogromne wrażenie, że rzeczywiście po prologu ty nie masz praktycznie niczego, jesteś w samych gaciach grać sobie, no nie? Gra ci rzuca wyzwanie, nie? Poradź sobie, nawiguj, leć dalej, ale jeżeli masz kupione, możesz sobie kupić. Halo, możesz sobie kupić armorek czy coś. I już nie masz takiego fajnego początku.
Masz to zaburzone, no nie? I trochę nie rozumiem właśnie osób, które tego bronią. Tak samo w Assassinie. Ja nie rozumiem osób, które na przykład bronią tego sklepiku. Co im z tego przychodzi? Z, z tej obrony? Przecież to jest rzecz, która jest zero-jedynkowa. W grach płatnych, które kosztują x pieniędzy, nie daj Boże, w grach, które kosztują trzysta złotych plus, nie powinno być takich elementów. Nie powinno być kurwa mikrotransakcji.
Znalezienie sekretów. I samo to nie jest niczym złym, rozumiem to założenie. Gry z otwartym światem ciągle starają się urozmaicić w jakiś sposób szybką podróż, która, no nie oszukujmy się, zazwyczaj jest mało imersyjna i nudna. Najczęściej musisz wywołać jakiś panel na ekranie, czyli de facto wychodzisz z rozgrywki, wybierasz punkt, gdzie chcesz się przenieść i cyk, teleportujesz się. Nic ciekawego, masz masę ekranów ładowania. W tym przypadku gadamy o tym dlatego, że twórcy postanowili zainspirować się grami mobilnymi. Stworzyli problem, a potem sprzedali ci rozwiązanie. Twórcy w wywiadach stwierdzili, że chcieli ograniczyć szybką podróż w grze, ale jednocześnie zachęcają szybką podróż do sklepu na Steamie.
Dokładnie tak.
Dokładnie, mogłeś sobie dokupić dodatkowe punkty szybkiej podróży. No i masz dwa wyjścia. Jak wspomniałem wcześniej, zasoby do szybkiej podróży były bardzo ciężkie do zdobycia, więc albo popylasz od lewej do prawej, żeby oszczędzać, albo sięgasz po portfel i dokupujesz dodatkowe zasoby. No i ktoś może powiedzieć, że to jest piękny świat, że kto by chciał go pomijać i że masz też woły podróżnicze jako alternatywa dla portali. Nieważne jak piękny to jest świat, popylanie od lewej do prawej przez dwadzieścia minut w końcu stanie się nieatrakcyjne. A co do wołów, to były one bardzo ograniczone, co sprawiało, że korzystanie z nich było jedną wielką
Masz woły <laughs> w świecie gry, kurwa. Masz woły. No przecież ten, ten wół jedzie wolniej niż ty chodzisz.
loterią. Mogłeś na tym wypaść nawet gorzej.
Wiesz co, wydaje mi się, że popełniasz tu minimalny błąd logiczny, bo wychodzisz z założenia, że każda zmiana prowadzi nieuchronnie do skrajności. Każdy gra jak chce, a rozwiązania, które się nie sprawdzają, są weryfikowane portfelem graczy. Patrz na Battlefronta, jest różnica między boosterem expa w grze single, a blokadą czasową czy surowcową, którą możesz ominąć płatnością. Zauważ, że mikrotransakcje nie powodują, że gra jest zła, tylko skrajna ich implementacja. Znaczy wiesz, jeżeli chodzi stricte o mechaniki singleplayerowe, no to spoko, możesz mieć rację. W sensie, czy to, że jest dany element, jest szybka podróż w Dragon's, y, Dragon's Dogmie, że ja mogę sobie, wiesz, kupić szybką podróż, czy to ma wpływ jakiś na mnie? Uważam, że trochę ma, ale niekoniecznie. Już ci mówię, o co mi chodzi. Wprowadzenie takiej mechaniki, jak na przykład szybka podróż, do opcjonalnego sklepu, ja mogę wyjść z założenia, że właściwie przecież nie muszę tego kupować. Nie muszę tego robić, mogę sobie grać po swojemu. Tylko, z drugiej strony, czy to nie daje ci trochę takiego, takiej iskierki, kurwa? Ty masz wrażenie, że ta gra została tak zaprojektowana tylko po to, żebyś kupił tą mikropłatność i nawet jeżeli to jest tutaj skromne, to w przyszłości może być bardziej, jeszcze bardziej ta gra może być tym nacechowana. Wejdźmy sobie za przykład coś bardziej skrajnego, uważam, czyli Odyseja, którego ja bardzo lubię i tak, no bawiłem się w niego bez używania mikrotransakcji i potrafiłem go przejść, tylko że Odyssey to jest gra, która wymaga od ciebie bardzo dużego grindu i w momencie, kiedy ty grindujesz, to możesz postępować, możesz progresować fabułę. Bez grindu raczej się nie obędzie. Tylko że w sklepie masz coś takiego jak, jak boost do expa, który możesz sobie ten grind, nie musisz tego wszystkiego robić, bo będzie ci dropiło pięćdziesiąt procent więcej expa z wykonanych zadań, czy tam z jakiś pierdół, no nie? I wtedy możesz progresować grę szybciej. I teraz pojawia się pytanie, czy ty przypadkiem nie grasz w grę, która została zaprojektowana tak, żeby właśnie zmuszać cię trochę, albo dawać ci taki podprogowy przekaz, że hej, stary, ty się męczysz, niepotrzebnie się męczysz, możesz wejść do sklepu i kupić sobie za tam kilka dolarów jakiegoś, mm, jakiegoś boosta do expa, który przyspieszy ci progres, nie? Mikropłatności pay to win w grach z multiplayer jest o wiele bardziej inwazyjny, bo wpływa również na innych graczy i oni właściwie nie mają decyzyjności w tym, no nie? Powiedzmy, ja sobie wchodzę do Battlefronta, no i ja nie mam wpływu na to, że jakiś ziomek kupi sobie większy damage do swojej broni. Oczywiście, że to jest gorsze, ale uważam, że nie powinniśmy wpuszczać mikropłatności pod żadnym względem do gier płatnych, zwłaszcza takich, które kosztują po trzysta złotych i są triple A-ami, bo zamienią się one wtedy w gry bardziej mobilne. I już ten sklepik w Assassinie ostatnim wygląda w wielu momentach jak po prostu gra mobilna, która cię zachęca za każdym razem do tego, żebyś ty utrzymywał uwagę na takich... Jakby tak Ubisoft próbował wywołać utrzymanie uwagi najbardziej bezczelnym sposobem do gry singleplayerowej, najbardziej prostackimi założeniami typu Battle Pass. Jakby Battle Passy ja lubię w grach multiplayer, powiedzmy, ja lubię Battle Passy w grach darmowych, jak na przykład Marvel Rivals, sam sobie lubię tam kupić Battle Passa, ale w grze, jaką jest mm, Assassin's Creed Shadows chociażby, no to ja te armory, zbroje, które znajdują się w Battle Passie, nawet tym darmowym, chciałbym znaleźć w świecie gry. Chciałbym mieć z nimi związany jakiś quest, a nie, ale zrobię zdjęcia dwudziestu liskom lub narysuję je na tabliczce, dwadzieścia lisków i wtedy dostanę ten set. To nie ma jakby żadnego zakotwiczenia w świecie gry, to nie ma ża- żadnego zakotwiczenia w narracji, jakby nie ma z tym, nie ma związanego z tym, nie ma, nie ma tutaj żadnej historii, która jest związana z tym armorem. On jest typowo off-topowy, on jest typowo na G T A R P, że jest I C, czyli świat gry, i O C, czyli ten outside gra, no nie? To właśnie to jest takie O C. Są takie O C itemki, które właściwie są tylko i wyłącznie po to, żeby utrzymywać twoją uwagę, a mogłyby one być w grze i być związane z jakimś ciekawym questem, bo wiele tych armorów wygląda bardzo ciekawie i chciałbym na przykład je sobie zgarnąć.
Były też inne pierdołowate D L C, jak na przykład możliwość wykupienia natychmiastowego wyjścia z więzienia czy dokupienie dodatkowej edycji postaci, ale były to rzeczy, które można było zdobyć w miarę szybko w grze, bez płacenia. Jak chcesz zapłacić, to
No właśnie, wyjście z więzienia możesz sobie wykupić, kurwa mać. Co to jest? Że wyjście z więzienia sobie możesz wykupić. Trochę żałuję, że Kingdom nie wykorzystał tego potencjału, żeby w więzieniu również zrobić jakiś ciekawy quest, bo jak trafiasz do więzienia w Kingdomie, masz tam na przykład jakiś quest, może masz pewną pulę questów, która się może losować i rzeczywiście w tym więzieniu przebywasz, możesz to skipować, jeżeli chcesz, ale możesz też wykonać jakiegoś, nie wiem, prison breaka, gdzie uciekasz z więzienia, no nie? Dogadujesz się z jakimiś ziomkami i tam można by było zastosować jakiegoś questa i to był bardzo ciekawy, ukryty quest.
po prostu płacisz za przyspieszenie albo bardziej za oszukanie gry. Natomiast Konami odwaliło jeszcze śmieszniejszą rzecz. Sprzedawało sloty na postaci za dziesięć dolców w Metal Gear Survive. Sama gra była naszpikowana mikrotransakcjami, mimo że kosztowała na premierę czterdzieści dolarów, ale
Pamiętam to. Ale to była mega drama z tą gierką. Ja pamiętam, że oni tam sprzedawali nawet slotsy na save'y, no nie? To było zaraz po tym, jak Kojima się pokłócił z Konami i odszedł, więc yy, ultrasi Kojimy jeszcze bardziej byli wkurwieni na to, co Konami zrobiło z jego serią.
gracze byli w miarę przyzwyczajeni, wiecie, jakieś boostery czy waluta premium. Echem poniosło się właśnie to sprzedawanie dodatkowych slotów na postaci w grze, która jest głównie dla pojedynczego gracza. To tak jakbyś miał stworzyć nową postać w Skyrimie, ale nie
Ale taki Ubisoft robi jeszcze gorszą rzecz, uważam, niż Dragon's Dogma, bo oni operują na wewnętrznej walucie, że w żadnym momencie nie masz napisanej faktycznej ceny danego przedmiotu. A to się robi tylko i wyłącznie po to, żeby sprzedawać nieproporcjonalnie, nieproporcjonalnie rozparcelowane pakunki tych punktów. No nie zawsze kupujemy jakieś kwoty, które są nie do końca pełne, nigdy właściwie nie możemy kupić stricte danego itemu, tylko pierwsze musimy kupić boxa, musimy kupić zestaw iluś tam emoty, iluś tam tej waluty helixów, zawsze jest dwa tysiące osiemset lub jakieś dwa tysiące siedemset czterdzieści trzy, żebyś ty nie mógł za jeden zestaw kupić na przykład dwóch itemów, tylko musiał sobie dokupić zestaw, albo żeby potem ci coś zostało jeszcze do tego zestawu, żebyś sobie dokupił kolejny zestaw tych, tych punkcików i to nigdy nie jest właśnie perfekcyjna cena wypisana i to też są mechaniki, które zostały przeniesione jeden do jeden z gier mobilnych, bo jeżeli my byśmy grali w gierkę i widzieli, że na przykład jakiś skin kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, to na gracza ma to zupełnie inny wpływ, niż jeżeli widzimy, że itemek kosztuje czterysta dwadzieścia helixów na przykład, nie? I tutaj Jose Maleki dobrze piszesz, ja widziałem, ja się za to będę brał, bo to jest temat na lootboxa niedługo, że Unia Europejska się za to wzięła i podobno będą musieli napisać faktyczną cenę przedmiotów w grze w normalnej walucie. Widziałem tego newsa i chciałbym to rozbudować w moim materiale na lootboxa i też się będę za to brał niedługo, więc to jest bardzo dobra zmiana, która będzie prowadziła ku lepszemu, nie?
Nie możesz, no bo musisz zapłacić. Wołanie za to dziesięć dolców było, no i w sumie dalej jest absurdalne. Każdy N B A dwa K po dwa tysiące piętnastym roku to praktycznie symulator kasyna. Liczcie tylko saldo twojej wirtualnej waluty w grze. I nie myślcie, że można ją zdobyć w rozsądnych ilościach w grze, no to by było zbyt proste. I dlatego wszystkie mechaniki są celowo wyśrubowane tak, żebyś musiał w końcu zapłacić. Masz ambicję na rywalizowanie w trybie online? Chcesz, żeby twój zawodnik przestał pudłować przy otwartych rzutach? Musisz dokonać wyboru. Możesz albo spędzić dużo godzin próbując ulepszyć swoją postać, albo pójść na skróty, kupując to wszystko za prawdziwe pieniądze.
Niesamowite.
N B A dwa K to dziś bardziej symulator kasyna, znajdziesz tutaj każdą mechanikę z gier mobilnych.
Ale w FIFA dokładnie tak samo. Jakby też w przypadku FIFA ja nie wiem, jaki proces myślowi, myślowy towarzyszy ludziom, którzy mówią, że FIFA nie jest pay to win. Jak kurwa FIFA nie jest pay to win? Nie rozumiem tego procesu myślowego. A są takie osoby, które tak mówią.
To dopiero początek twojej inwestycji. Take-Two Interactive, czyli założyciel dwa K Games, podał w swoim sprawozdaniu finansowym, że mikrotransakcje stanowiły siedemdziesiąt dziewięć procent jej przychodów w ubiegłym roku podatkowym. To około cztery przecinek dwa miliarda dolarów. Gry serii N B A były w czołówce najbardziej dochodowych gier, także jeśli liczyłeś, że coś się zmieni, to niestety muszę cię rozczarować. Czaicie, że niektóre firmy uznały, że zakończenie to jest za duży luksus dla graczy? Tak, były takie firmy, które uznały, że będą sprzedawać prawdziwe, kanoniczne zakończenie w osobnym, płatnym dodatku. I tutaj ponownie wjeżdża Capcom ze swoim Asura Wrath.
Mass Effect chyba?
Mało znaną, ale naprawdę
Ej, ziomek wygląda jak yy, Armor Titan z Attack on Titan. What the fuck?
świetną produkcją. Jest to w zasadzie grywalne anime. Mamy epickie bitwy z filmowym rozmachem, interesujące wielowątkowe postaci, no i klimat ratowania świata. Także naprawdę, jeśli nie znaliście tej produkcji, a jesteście fanami takiego anime, to polecam wam obczaić. I teraz grasz sobie w tą grę. Przechodzisz fabułę, poznajesz postaci, przywiązujesz się z nimi, no angażujesz się w historię. I teraz jesteś już pod koniec fabuły. Nie wiesz, co się zaraz wydarzy, jesteś w kulminacyjnym momencie gry. I nagle gra wyrzuca cię do menu głównego. Tak po prostu. Zapytasz, gdzie finał, gdzie domknięcie fabuły? Ano sprzedawane osobno. Jeszcze pod koniec gra bezpośrednio pokazywała, że gniew Asury nie został stłumiony, ale to jest historia na kiedy indziej, więc to co to za problem, o co ci w ogóle chodzi.
<laughs>
Wyobraźcie sobie tą skalę absurdu. To tak jakbyś poszedł do kina na Władcę Pierścieni, a pod koniec usłyszał, że musisz dopłacić trzydzieści złotych, żeby dowiedzieć się, czy Frodo faktycznie wrzucił pierścień do ognia. I gniew Asury to nie jest wyjątek, Dead Space trójka zrobiła podobny numer. Jak udało ci się dotrwać do końca, co już samo w sobie jest sporym osiągnięciem, to miałeś niedopowiedziane, otwarte zakończenie. Nasza główna postać niby umiera, ale tak nie do końca, bo przy napisach końcowych słychać jej głos, co sugeruje, że mogła przeżyć.
No i w sumie spoko, zrobili podwaliny pod kolejną część. Ale potem wjeżdża E A całe na biało z komunikatem. Chcesz znać finał? No to D L C Awaken, czterdzieści złotych poprosimy. No i ten dodatek zawierał kluczowe wydarzenia, które zmieniają losy całego uniwersum. Wszystko, co do tej pory zrobiłeś, wygląda zupełnie inaczej. Płacisz za zamknięcie historii, mimo że samo zakończenie nie jest w pełni zamknięte, bo tworzy podwaliny pod kontynuację, która no nigdy nie powstała. No i w sumie byłeś rozczarowany dwa razy, albo w sumie trzy, bo Dead Space trójka to też jest jedno wielkie rozczarowanie. Okej gra, ale słaby Dead Space. Prince of Persia z dwa tysiące ósmego roku zrobiło podobnie. Walczyłeś o oczyszczenie świata, udało ci się, myślisz, że to był piękny finał, że przeżyłeś piękną historię, a tu nagle bohater odwraca się napięcie, niszczy cały postęp, który osiągnąłeś.
Aha.
I pojawiają się napisy końcowe. I masz takie, yy, czemu to zrobił? Odpowiedzi znajdują się w epilogu, który oczywiście sprzedawany jest jako osobne D L C.
Czemu?
Zapłaciłeś za kompletną historię, a dostałeś praktycznie prolog. Koniec w końcu fabuła i tak nie została domknięta, bo Ubisoft w reboocie serii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zaczął z kompletnie nową postacią i kompletnie nowym wątkiem. Marzyłeś kiedyś o tym, żeby mniej grać w grę, za którą już zapłaciłeś? Ubisoft ma coś specjalnie dla ciebie. Mogłeś kupić sobie tak zwane oszczędzacze, cza-, oszczędacze, czas, oszczędacze, timesavery, pakiety, które przyspieszą ci rozgrywkę.
O, Ubisoft to ulubieńcy.
Mieliśmy tam wszystko. Permanentne bonusy do zbieranego doświadczenia, dodatkowe zasoby, ekwipunek, mapy pokazujące wszystkie sekrety i ciekawostki, a nawet dodatkowe punkty umiejętności. Ubisoft bronił tej mechaniki jako sposobu na zapewnienie graczom większego wyboru i możliwości dostosowania się do gry. Mhm. Przy Valhalli wycofali się jednak z tych najbardziej kontrowersyjnych
Znaczy, czy ja wiem, czy przy Valhalla się tak wycofali? Tam na początku było więcej armorów w sklepie niż dostępnych na mapie.
dodatków. Teraz mamy coś naprawdę przeklętego. D L C-cja, czyli dodatki do dodatków. Total War Warhammer trzy ma pełno różnych dodatków. Jedne są lepsze, drugie gorsze, ale w pewnym momencie twórcy zaczęli wypuszczać D L C do D L C.
Jest coś takiego jak dodatki do dodatków?
Gra posiada kilka ekskluzywnych frakcji, dostępnych do grania tylko po zakupie odpowiedniego dodatku. I dostaliśmy takie leśne elfy, zwierzoludzi, królów grobowców czy ogry. I wraz z cyklem życia produkcji Creative Assembly, czyli twórcy gry, zaczęli wypuszczać dodatkowo płatne frakcje do ras, które już wcześniej wymagały D L C, żeby je w ogóle mieć. Na szczęście jak kupisz sobie takiego lorda, to masz dostęp do
<laughs> Czekaj, czyli czekaj, czekaj, czekaj. Czyli tak, musisz kupić D L C ka, żeby dostać nową rasę, ale potem wypuszczają D L C ka do D L C ka, którego nie możesz kupić w standalone, bo on rozwija D L C ka, wtedy nic ci nie wprowadza do gry. Pojebane, kurwa, to już, mi to już trochę mózg lasuje, ja już ciężko mi sobie wyobrazić taką koncepcję, no nie? Jakby ludzie mają błąd poznawczy w momencie, kiedy muszą sobie wyobrazić liczbę chyba milion. Czytałem gdzieś ostatnio, że milion to jest liczba poza, poza jakby, nie, ciężko nam sobie wyobrazić w ogóle potęgę miliona, ile to jest, no nie? Jeżeli by sobie to wyobrażać, no nie? I tutaj właśnie jest coś takiego. Dochodzimy do momentu, w którym to już ciężko objąć głową po prostu. Jakby nasz, nasz mózg jest ograniczony już pod wieloma względami, kurwa.
do podstawowej puli jednostek frakcji, chociaż tyle. Jakbyś nie miał dostępu, to D L C byłoby niegrywalne, no bo jak ma być grywalne, skoro nie masz dostępu do większości jednostek? Ale taki Train Simulator już taki łaskawy nie jest.
Oho!
Posiada pierdyliard różnych dodatków, dokładniej mówiąc posiada ich siedemset sześćdziesiąt sześć, a większość z nich jest zależna od innych dodatków.
<laughs>
Są trasy, które nie działają, jak nie masz wcześniej zakupionych innych tras. I na przykład takie jedno D L C wymaga kolejnych D L C do działania, i część z tych D L C wymaga innych D L C do działania, i część z tych D L C wymaga kolejnych D L C do działania. Pętla bez końca. I nigdy nie wiesz, ile D L C będzie finalnie kosztować. Może pięćdziesiąt złotych, a może pięć tysięcy, kto wie. I nie ma żadnego mechanizmu na Steamie blokującego cię przed zakupem D L C, które nie będzie działać. Nie doczytałeś, a kupiłeś coś, co nie działa, jak nie kupisz pięćdziesięciu innych D L C? No brzmi to jak twój problem. Także jeśli kiedykolwiek pomyślałeś sobie, fajnie byłoby wydać sześćdziesiąt pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt
Ale to się już idzie zgubić w tym szumie informacyjnym akurat. To jest taki szum informacyjny, że ty za bardzo już w pewnym momencie się gubisz. No jak masz D L C-ki za sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, to już ciężko Jeszcze one się wszystkie nazywają praktycznie tak samo, nie? Są bardzo po podobnie stagowane i już ciężko oddzielać jedno do drugiego i nie dziwię się, jeżeli ludzie, jeżeli taka strategia za tym stoi, że ludzie czasami przez przypadek sobie kupią jakieś D L C. Bo tak to wygląda, stary, to się rozpoznać, to jest kurwa katorga.
sześć złotych i dwa grosze na dodatki do gry o pociągach, to Train Simulator czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Czasami zawartość dodatku jest tak absurdalna, że mogłaby być patchem do gry. W dwa tysiące dziewiątym roku wyszło The Saboteur od Pandemic Studios. Gra z otwartym światem, gdzie akcja toczy się w okupowanym przez nazistów Paryżu. Ciekawe tło fabularne, całkiem spoko rozgrywka, ale potem pojawia się D L C Midnight Show. W tej produkcji mogliśmy bowiem iść na burleskę, taka forma pokazu i sztuki dość sensualna, jak nie wiesz, to sobie wygoogluj. Cel dodatku był dosyć prosty, pokazać tancerki topless.
Damn!
I to wszystko, D L C nie robiło nic poza pozbyciem się topów i naklejek na sutki u tancerek. No były jeszcze jakieś inne rzeczy jak minigierki czy dedykowane kryjówki, ale wiadomo, co było główną atrakcją. Midnight Show na P
No, Saboteur, anti-woke sok. Yy, kurwa, co ja powiedziałem? Sukces anti-woke. To jest prawdziwy developer.
C było automatycznie uwzględnione dla każdego, jednak na konsolach trzeba było sobie go dokupić za trzy dolary. Było to w czasach, kiedy wydawcy gier blokowali niektóre funkcje właśnie za takimi kodami. Celem był zarobek z ludzi, którzy postanowili zakupić używaną kopię gry od kogoś, a nie nówkę w sklepie. W tym przypadku postanowiono zablokować dostęp do wirtualnego sutka, no trudno. Wracamy znowu do Capcoma, tym razem do Resident Evil z dwa tysiące dziewiątego roku. Dostaliśmy tam bowiem coś takiego, co no nie wiem, nie do końca pasuje do serii, bo dostaliśmy multiplayera.
Aha.
No i spoko, rozumiem.
Ej, grałem w to.
Zaczynał się bowiem wtedy okres w branży, że każda gra single player musiała też mieć multiplayera. No i zapytacie, gdzie problem?
Grałem w tego multiplayera.
Ano w tym, że Capcom praktycznie do samej premiery dodatku zapomniał się podzielić tym, że jest on płatny. czterysta punktów Microsoftu, czyli jakieś pięć dolców. Ogólnie samo multi było praktycznie przeniesieniem trybu Mercenaries dostępnego w bazowej wersji gry, tylko bez twojego postępu.
Albo grałem w Mercenaries jednak.
I bez żadnego balansu, co też było ciekawe, no bo jakaś mechanika, która dobrze działała w środowisku single player, już w środowisku multiplayer nie do końca była dobra. Samo sterowanie we wczesnych grach serii Resident Evil było ciekawe, no bo były to gry stricte konsolowe. Hilary Goldstein, recenzując tryb multi w artykule dla I G N, idealnie to podsumował. Natknąłem się na kilka komicznych momentów, w których wszyscy czterej gracze stali naprzeciwko siebie, strzelając do siebie prosto w twarz i licząc na to, że trafią. Żal nie wspomnieć o niesławnym pakiecie dodatków do Obliviona. Dostaliśmy tam naprawdę śmieszne rzeczy, jak dedykowany specjalny dom dla gracza, rozrzucone tomy magii po świecie gry, czy zadanie specjalne z unikatową bronią.
Ej, a te elementy znajdują się teraz w remasterze? Pewnie w edycji deluxe, no nie? Koń? Skiny do konia wiem, że się znajdują. Ale nie wiem, jak to zresztą wygląda.
Cena dwa dolary za taki jeden dodatek. Do popkultury przeszła jednak tylko zbroja dla konia. Dziś skórki kosmetyczne są powszechne, ale to był rok dwa tysiące szósty i to była cholerna nowinka. Element kosmetyczny do gry single player. Dostaliśmy dwa warianty, srebrny i złoty. Żaden nie wnosił nic poza aspektem wizualnym, nawet nie ulepszał statystyk twojego konia. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że to D L C było jednym z najlepiej sprzedawających się D L C ever u Bethesdy, mimo tej całej kontrowersji. I co ciekawe, remaster Obliviona kontynuuje tą tradycję. W bazowej wersji gry masz podstawowe zbroje dla konia z oryginału, ale za dziesięć dolarów możesz dokupić sobie dwie dodatkowe nowe zbroje.
O!
Zbroję porządku i zbroję kataklizmu. Wcześniej mówiłem o D L C sprawiających, że granie jest łatwiejsze.
Okej.
A co powiecie na D L C, żeby grało ci się trudniej? I tutaj wjeżdża Ranger Mode w Metro Last Light. Jest to ekskluzywny, najwyższy poziom trudności, który był dodawany jako bonus do zamówień przedpremierowych, ale ostatecznie po premierze został udostępniony dla wszystkich graczy za pięć dolarów. Sprawa jest o tyle śmieszna, że tryb Ranger był reklamowany przez twórców jako jedyny prawdziwy sposób na grę. Ultra hardkorowy, ale imersyjny. I teraz pytanie, dlaczego twórcy postanowili wypuścić grę bez niego, a potem za paywallem, skoro teoretycznie oferuje on najlepsze i najbardziej autentyczne doświadczenia z gry? Mnie nie pytajcie, pytajcie twórców. Z czego słynie seria Mortal Kombat? Ano z brutalności i finisherów.
Na to drugie trzeba sobie jednak trochę zapracować, klikając odpowiednią sekwencję przycisków. Dużo roboty, co nie? A co powiecie na to, żeby zamiast sekwencji przycisków na przykład nacisnąć jeden? Przed wami pakiet łatwych finisherów, czyli zapłać pięć dolców, żeby następne trzydzieści finisherów było dostępnych
Ja pierdolę, było coś takiego w Mortal Kombat dziesiątce? Ja bardzo dużo grałem w tą grę. Bardzo, bardzo dużo w to grałem. Moja ulubiona część chyba to jest dziesiątka. Albo dziewiątka też była niezła. Bo dziesiątka to już wchodziły te nowe postacie tam do fabuły. Tam był timeskip fabularny. Dobrze mówię? Tak, w dziesiątce był ten timeskip fabularny. Nie wiedziałem, że coś jest takiego. Ej, no to jest chore, nie? Wyobraźcie sobie do Soulsów pakiet łatwych bossów. Malenia na hita. pięć dolarów. Ale gdzie problem? Nie chcesz, to nie kupuj.
z palca, bez żadnego wysiłku. Piękna innowacja dla graczy. Bonusowe punkty dla Tekkena siedem, gdzie mogłeś kupić sobie frame data. D L C, które dawało tobie dużo cennych informacji, jak na przykład ile klatek ma dana animacja ataku, co w bijatykach jest naprawdę ważne. Kupowałeś sobie H U D na ekranie, element interfejsu za dziesięć złotych. I to tyle na dzisiaj. Daj znać w komentarzu, czy coś pominąłem, czy znasz jakieś inne absurdalne D L C. Jak spodobał ci się materiał, to zostaw suba, polubienie, cokolwiek. Tymczasem mówił do was Sebastian, cześć i do usłyszenia w następnym materiale. See ya!
Bardzo fajny materiał, bardzo fajny materiał. Jestem ciekawy, czy będzie, jakby taki materiał robił na przykład za dziesięć lat, to czy będzie on bardziej absurdalny niż tutaj. Bo tutaj mamy wiele perełek bardzo absurdalnych. No ale niestety tak to wygląda. Tylko dlatego, że gracze to kupują, no i nie ma co winić wydawcy, że chce mm, zarabiać sobie na tym pieniądze. Nie ma co go winić za to. Nie zarabiałby, nie wrzucałby tego, gdyby to nie przynosiło mu zysku. Tam są bardzo prości ludzie, że tak powiem, zarządzają tym. Zero-jedynkowi bardzo i widzą tak, okej, ludzie, dodajemy mikrotransakcje, mamy z tego zysk, no to czemu tego nie robić więcej, skoro gracze to kupują? That's all. To wszystko, nie? Więc y, jeżeli macie jakąś możliwość, jeżeli chcecie, dobra, głosowanie portfelem, oczywiście, że to by coś zmieniło, ale i tak wola jednostki nie wpłynie na całość. No nie oszukujmy się, kurwa, ile by osób, powiedzmy, w Polsce przestało kupować, to i tak znajdą się osoby, które będą to kupować i to dalej będzie powstawało i będzie coraz bardziej absurdalne, bo ludziom w większości pewnie to nie przeszkadza, niestety. I naprawdę w grach darmowych niech to jest. Wyrąbane w gry darmowe, o ile nie będzie elementu pay to winowskiego w grach kompetytywnych, spoko, miejcie sobie skórki, miejcie sobie wszystko, to jest nawet, miejcie sobie nawet Battle Passy, ja nawet w dobrej grze darmowej lubię sobie kupić Battle Pass, żeby sobie progresować. Jak dobrze się wgra grę, walam nią dużo godzin, no to sobie kupuję Battle Passa i sobie odblokowuję skiny po kolei. Ale kurwa, w grach płatnych, singlowych nie powinno być ani jednej mikrotransakcji, ani to kosmetycznej, a co gorsza pay to winowskiej. I mam nadzieję, że dojdziemy do momentu, w którym przynajmniej ta świadomość będzie większa, no nie? Żeby ludzie w większości negatywnie patrzyli na mikrotransakcje, bo jak ja widzę, że oglądam jakiś materiał i nagle się okazuje, że ktoś broni tam mikrotransakcji, to tak mam pytanie w głowie, po co? Czemu? Jaka stoi za tym logika? Ja nie kupuję wytłumaczenia, że nie chcesz, to nie kupuj, albo że to ma małe znaczenie. Bo jeżeli ma małe znaczenie, to znaczy, że ma, ma jakieś znaczenie.